Hejka, witajcie w kolejnym vlogmasie. Dzisiaj jest poniedziałek, jest dwudziestego grudnia już. Za cztery dni będzie, będzie coś fajnego, co nie? I jest zdalne, matko jedyna, jestem już po pierwszej lekcji. Jest lepiej na pewno niż w tamtym roku szkolnym, bo więcej osób się odzywa, ale jednak to nie to samo co w szkole. Mm, siedzę sobie w mojej super piżamce. Dokładnie. Super, polecam, bardzo fajna, wygodna. Mm, no i tak, siedzę właśnie na zdalnym.
O zwyczajach szlacheckich, prawda? Adam Mickiewicz w Panu Tadeuszu.
Siemano, pan stwierdził, że nie będziemy mieć E D B, bo nie będzie nam po prostu robił i widzimy się dopiero na fizyce, więc fizyka, love normalnie. I powiedział, że mam fajnego awatara. Oczywiście, jak żeby inaczej, jakby inaczej powiedział, to nie byłoby fajnie. Już wam je pokażę, tylko nie ogarniam Teamsa. Takie właśnie mam profilowe na Teamsie, tak jak mam właśnie na tapecie. Jest piękne.
A ja sobie piję herbatkę.
Nie chce mi się czekać na kolejną lekcję, mogłoby to być bez tych takich dłuższych przerw i byłoby wcześniej wolne. Tak. Ale na razie cieszy mnie fakt, że na jutro, na jutrzejszy dzień nie mam za bardzo zadań, więc dobrze, lecimy z tym. Dokładnie, teraz tego nie zepsujmy fizyką. Czekamy na informatykę już od piętnastu minut. Pan sobie ewidentnie o nas zapomniał. Co z tego, że kilka minut temu miał z nami lekcję? Nie no, po prostu... Dokładnie. Zrobiłam sobie popcorn, ten z kalendarza, i muszę wam przyznać, że jest dobry. Bardzo dobry nawet. Tylko ja mam zawsze tak, że muszę sobie jeszcze dodatkowo posolić. Mimo że popcorn jest solony, muszę dodatkowo posolić, bo dla mnie jest za mało słone. Ale jest tak to dobre. Siemano. Wyszłam na chwilę na zewnątrz, bo mamy nagrać filmik na W F, że jesteśmy aktywni i w ogóle jest zimno. Eee, no i co, poszłam na chwilę na drogę, nagrałam, że idę z psem i się wróciłam, bo jest serio zimno. Niby coś sypie, nie wiem, czy to widać na kamerze, ale czy z tego śnieg będzie? Raczej nie. A jak będzie, to, to, to tylko dlatego, że ja z fizyki nie rozumiem i dlatego to źle obliczyłam. Ale tak. Super zima, patrzcie, jak jest biało normalnie na zewnątrz. Full biało, normalnie święta ho ho ho. Mam teraz cały podgląd mokry.
Napadało mi na rzęsy. Um, jest bardzo fajnie. Cieplutko, trzydzieści stopni, tak jak to Wiktor napisał na grupie z W F u. Słoneczko, trzydzieści stopni. To wszystko dlatego, że my jesteśmy tak gorąc, goręci. Hot! Tak, ale nie no, bez kitu, kto normalny w takie zimno biega, czy cokolwiek robi. To jest zimno jak nie wiadomo gdzie. Idziemy do domu, bo zimno. O, kot. Miau. Chciałam wam jeszcze pokazać fajną Dorusię w sweterku, bo sobie biega w nim, ale uciekła. Idziemy do domu. Ej! <laughs> Hihi, zimno, troszkę, a moi znajomi poszli do szkoły i tam siedzą. Jedzą chipsy. Rudolf. Dzisiaj outfit zmieniałam kilka razy. Na początek byłam oczywiście w piżamie, później się przebrałam w drugą piżamę, bo, bo tak w sumie. No i później było mi gorąco, więc przebrałam się w bluzkę z Billy i jeszcze zwykłe szare spodnie dresowe. No i teraz się przebrałam w bluzę. Ok, spoko, co nie? Otworzymy sobie teraz kalendarze. No i tutaj mamy dwudziestkę w Art Santo i patrzcie, jak malutko zostało, więc fajnie. Okej. Mamy dwudziestkę. No i tak się prezentuje ten kamyk. I ja wiem, co to jest, tylko nie pamiętam nazwy. Dokładnie, to się zaczynało coś na Hulk. Coś tam chyba, z tego co mi się wydaje, zobaczymy. Chalkopiryt, dokładnie. Znak zodiaku, koziorożec i byk. Oj, nie widać. Ferrero kolekcja i dwudziestka jest tutaj. I mamy Raffaello, dokładnie. Lindt i dwudziestka jest dość spora, więc ciekawe co to będzie. O, i mamy takiego cukierka. Coś nowego w końcu. Dwudziestka w Sinsayu. To będzie naszyjnik, jestem pewna. Wow, widać dużo. Tak, mamy taki fajny naszyjnik z gwiazdką. Jest on spoko. Kalendarz z jedzeniem i dwudziestka. Mamy jakieś chipsy. O matko, to już było. Nie. To było i to było niedobre chyba. No cóż. Tak, to było i nie do końca mi to smakowało. No dobra. No i na zakończenie dwudziestka w kalendarzu mojej mamy. I mamy tutaj taki oto cosik. O. Taki fajny prezencik. Co to jest? Nie mam pojęcia. Szczerze. Wiem, co to jest. Wiem chyba, to jest chyba kominek z Art Santo, ale nie jestem pewna. Chociaż może... Nie, raczej...
Jest. Ja to jestem jednak dobra w zgadywaniu, ale jaki on jest słodki, taki malutki, o matko jedyna. Jaki genialny. Proszę Państwa, jak to fajnie wygląda. Ale fajny. Podsumowując, w dzisiejszych kalendarzach mieliśmy takie oto chipsy, kamyk, Raffaello, czekoladkę, taki naszyjnik, no i jeszcze kominek. Teraz Wam zrobię takie małe polecanko, bo ten wosk z Twinkle Candle od Andziaks jest fajny. Powiem Wam, że to jest takie jak czekoladka, że po prostu łamiecie to i macie kostkę, bo chciałam teraz oczywiście przetestować. Taka fajna kostka, no i oczywiście w tle syf przez kalendarze, ale fajne. Myślałam, że będę się tym bawiła i kruszyła i w ogóle, a to takie cosik fajne. Mama mi jeszcze przecięła ten wosk na pół, bo obawiam się, że on mógłby z tego kominka wypłynąć, bo jest taki mały. I teraz Wam nagram podpalanie, jakby zapalanie, a nie podpalanie. Cool. Ale to fajnie wygląda. Nie, chyba tamta strona lepiej <laughs> wygląda, szczerze powiedziawszy. Tak. O, ale to fajne. Ale szczerze to wygląda jak czekolada i z chęcią bym to zjadła. Siema, pewnie się zastanawiacie, co robię. Na pewno nie, ale i tak wam powiem. A więc robimy malowanie diamentami. Włos mi się przykleił do tego czegoś. Dokładnie, naszła mnie ochota na robienie coś takiego. Mm, więc stwierdziłam, że, że sobie to porobię. Ostatni czas na coś takiego miałam wczoraj. To tylko dlatego, że jest zdalny. Jakby zdalnego nie było, to bym tego nawet nie zaczęła. <laughs> Dokładnie, ale to jest mega fajne, takie wciągające, takie odstresowywujące. Jest takie słowo w ogóle? Um, uspokajające. Polski być język trudny. Dokładnie, a więc robimy coś takiego, bo to jest fajne. Patrzcie, więc macie coś takiego i tutaj sobie nasypujecie te koraliki. Czy co to jest? Diamenty, bo to jest malowanie diamentami. Nie. Ups. Malowidło diamentowe. I tak o sobie bierzecie, cyk. I tu macie na przykład, dajecie cyk. I się przyklejam do tego. Ale to jest tak fajne, to jest tak wciągające. Upsi dupsi. Moja znajoma też coś takiego ma. Takie same dokładnie. Ona zaczęła od góry, ja zaczęłam od dołu. Ale to akurat żadna różnica, bo będę robiła tak. Bo teraz robię kolorek B i mam zamiar skończyć wszystkie jakby te kolorki B, by przejść dopiero do kolejnego. Nie wiem, czy takie coś mi się w ogóle opłaca, Ale cóż, wiecie, ja mam dziwne pomysły. Jest godzina dwudziesta pierwsza trzydzieści pięć. Ja robię teraz prezentację z W O S u. Mimo że mi się nie chce, ale chcę na razie skończyć ten jeden punkt i później pójdę spać. Dokładnie. No i to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję oczywiście, że Wam się spodobał. Zostawcie łapeczkę w górę i widzimy się w kolejnym vlogmasie. Pa!